Hej, w dzisiejszym odcinku chciałbym Was zachęcić do jednej bardzo prostej rzeczy sprzedażowej, która sprawi, że będziecie się lepiej czuli z tym, co robicie w pracy z klientem, w przygotowywaniu się do spotkań i tak dalej. Ta jedna rzecz to nie decyduj za klienta. Daj klientowi podjąć decyzję, nawet jeżeli to będzie decyzja nie, dziękuję, nie chcę, to nie dla mnie, to nie teraz, to bez sensu, nam się to nie przyda, nie potrzebujemy tego. Nie decyduj za klienta. Czyli mam do Ciebie prośbę, daj klientowi podjąć decyzję na tak albo decyzję na nie, a Ty wykonaj swoją robotę. Czyli zrozum klienta, usłysz, co go boli, podpytaj, dowiedz się, zaciekaw się tym, co, czym on żyje, co chce osiągnąć, co chce zmienić, w jaki sposób chce funkcjonować, jak widzi swoją firmę, swoich handlowców, swoje efekty w krótszej albo dłuższej przyszłości. Przygotuj na to swój pomysł, propozycję, ofertę, rozwiązanie, jakkolwiek to nazwiemy, i po prostu w ustalonym terminie powiedz mu o tym, zakomunikuj to, wyślij to, przegadajcie to, przenegocjujcie, jakkolwiek. Nie mów sobie, nie mam najlepszego produktu, to nie ma co tego wysyłać. Albo nie jesteśmy najtańsi, to nie ma co w ogóle startować. Albo powiedział mi, że mają już dostawcę, to ja w ogóle się schowam. Albo y, oni współpracują tylko z zagranicznymi firmami, więc nasza polska firma nie ma żadnych szans. Daj klientowi podjąć decyzję, daj klientowi zdecydować, bo nigdy nie wiesz, co akurat zadziała na twoją korzyść, co sprawi, że klienci powiedzą tak, panie Marcinie, przejrzeliśmy to, chcemy coś zmienić, pańska propozycja brzmi najsensowniej, wchodzimy w to. A zatem daj klientowi podjąć decyzję, a sam się zdziwisz, ile tych decyzji będzie na tak, na robimy, na jest fajnie, jedziemy. To jaki następny krok? Wszystkiego dobrego, to były moje dwie minuty.